Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy ona wybierze się ze mną na spotkanie? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Trójka kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Paź mieczy. Wynik, odpowiedź, rada. Trójka mieczy. Dołożę kartę. Dwójka pentakli. Dołożę kartę. 9 kielichów. Na spodzie talii jest karta dwójka buław. I to może być tło czytania. To jest spotkanie. Sedno, trójka kielichów. Pierwsze, co mi przyszło do głowy, jak zobaczyłam trójkę kielichów, to była przypowieść z Biblii. Czyli Jezus dał 600 litrów wina, a wszyscy krzyknęli, to jest Pan. To jest spotkanie, chęć relaksu, zabawy, dobrej komunikacji, świętowanie. To jest zaproszenie na uroczystość rodzinną, przyjacielską. To jest szczęśliwy zwrot danej sytuacji. To jest cieszenie się partnerem, znalezienie dobrego wyjścia z sytuacji. Przede wszystkim to są miłe kontakty, nic poważnego. Luz blues, bez deklaracji. Swobodnie. Co wychodzi naprzeciw? Paź mieczy. Niepewność, rozrzutność, wystawność, upartość. Przede wszystkim to jest nieśmiałość w kontaktach, a na zewnątrz pokazujemy się jako pewni siebie. Tutaj też jest lęk lub nieczyste sumienie, mówienie nieprawdy. Ale prawda została powiedziana. I ta prawda nas przygniotła do ziemi. Zatkało. Kłamstwo ma zawsze krótkie nogi. Mogą być fałszywe usprawiedliwienia nieobecności. Taka ściema. On może się bać twojej silnej osobowości. Tutaj też jest taka gafa, która miała miejsce w przeszłości, ale zaowocuje w przyszłości.
Wynik, odpowiedź, rada, trójka mieczy, dwójka pentakli i dziewiątka kielichów. Pytanie jest, czy ona wybierze się ze mną na spotkanie, to odpowiadam, że tak. Tutaj jest trudna sytuacja. Życie w trudnym okresie. Depresja. Też zabrakło nadziei na przyszłość. Człowiek sobie myśli, to już się nie uda. Trzeba otworzyć serce i go używać. Kiedy mamy zamknięte serce, to nie spotkamy odpowiedniego partnera. I również w biznesie będzie nam bardzo trudno. Trzeba wyleczyć ból. Jedna ze strony wciąż nie doszła do siebie po rozstaniu z byłym partnerem. I to może być przyczyna Twojej samotności w chwili obecnej. Trzeba złapać wewnętrzną równowagę i poluzować gumę w majtkach, bo ta guma ściska szyję. Jeżeli kobieta nie chce spotkać się z niskim mężczyzną, to jest jej wybór. Takie ma preferencje. Ma do tego prawo. Woli wyższych mężczyzn. Ale jeżeli mężczyzna nie chce spotkać się z otyłą czy puszystą kobietą, to jest mówione, że z niego jest kawał gbura, kawał hu, przez wielkie hu. Tutaj będzie jego duże zainteresowanie. Chłopak się postara. Wszystko potoczy się w dobrym kierunku. I tyle mam w temacie. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.